Kochani, witam serdecznie, szczęść Boże. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym spotkaniu Legionu Małych Dusz. Jesteśmy, aby dzielić się swoją wiarą, tym, co nam daje Bóg, daje nam Bóg, który jest miłością, aby rozważać Słowo Boże. Kochani, widzimy wszyscy, jaka jest sytuacja dzisiaj w świecie. Niedawno doświadczyliśmy pandemii, słyszymy o wydarzeniach na Ukrainie, wojna, słyszymy o trzęsieniach ziemi, ale też widzimy, jaka jest sytuacja wielu ludzi młodych czy starszych, uzależnionych, zniewolonych przez nałogi, przez grzechy, ile ludzi się niszczy, ile ludzi zatraca w ogóle jakiś sens życia. Dużo niepokoju, strachu widzimy też w świecie wzrasta. Dlatego my w Legionie Małych Dusz tak ufamy, że Jezus dla nas jest ratunkiem, jest pomocą. Jezus, który mówi przez Pismo Święte, ale mówi również przez orędzie miłości miłosiernej. Dlatego chcemy podzielić się tutaj kilkoma zdaniami na ten temat, co nam Jezus mówi w orędziu, bo On jest nadzieją, On jest ratunkiem. Jezus mówi do siostry Faustyny, nie znajdzie ludzkość spokoju, dopokąd się nie zwróci do źródła miłosierdzia mojego. Źródłem miłosierdzia jest serce Jezusa na krzyżu przebite, jest miłość, którą daje nam Bóg w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus w orędziu miłości miłosiernej, to jest tom 3, 20 lipiec 82 rok, mówi takie piękne słowo. Miłość jest niezmienna w swych przymiotach. Pewnego dnia Ty będziesz miłością, która daje się poznać. Miłością dającą się lub przebaczającą. A zatem pewnego dnia będziesz miłością. Kochani, wszyscy jesteśmy stworzeni przez Boga, który jest miłością. Jesteśmy stworzeni przez Boga na obraz i podobieństwo Boże, na obraz i podobieństwo miłości. Czyli w pewnym sensie możemy powiedzieć, że jesteśmy miłością. Jesteś miłością, tylko trzeba, żebyś sobie to uświadomił, uświadomiła. A jeżeli coś w tobie nie jest miłością jeszcze, to trzeba, żebyś to oczyścił w sobie. Jeżeli coś mówi, że jest miłością w tobie, trzeba, żebyś to oczyścił. Kochani, zobaczmy, jeżeli będziemy w niebie, będziemy oglądać Boga twarzą w twarz, a Bóg jest miłością. Będziemy widzieć miłość. Bóg jest osobą. Tutaj ta miłość jest osobą. Ta miłość, która stworzyła świat, jest osobą. I będziesz patrzeć, kontemplować na miłość i będziesz jednoczyć się z miłością aż tak mocno, że ty i Bóg będziecie jedno, tak? Bóg wszystkim we wszystkich będzie. Bóg jest miłością, a zatem jesteś miłością, tylko trzeba sobie to uświadomić. Miłość leczy, miłość ratuje, miłość daje siłę, daje moc.
Jezus mówi dalej w orędziu piękne słowo. Ona przetrzymuje huragany, wściekłe nawałnice. Nic nie może powstrzymać miłości. Miłość zwycięży. To jest jej pociecha i twoja, moje dziecko. Ona odnawia, ona oczyszcza, ona wypełnia to, co w wielkim stopniu pozbawione jest miłości. Miłość leczy. Moi drodzy, serca miłość leczy problemy, które masz. Miłość, dla miłości nie ma granic. Wszystko potrafi pokonać, wszystko potrafi uzdrowić. W Ewangelii słyszymy takie piękne zdanie, że do Jezusa przynoszono chorych, cierpiących, a Jezus wszystkich ich uleczył, wszystkich uzdrowił. Taka jest miłość, taki jest Bóg. Taki jest Bóg. Ale tutaj wcześniej mówiliśmy o sytuacji dzisiejszego świata, o tym, co dzisiaj się dzieje. To zaraz tutaj to odszukam. Moi drodzy, miłość, czyli Bóg jest nam bardzo potrzebny. On jest lekarstwem na każde zło, na każdy problem, ale jednocześnie Jezus w orędziu nam mówi o sytuacji dzisiejszego świata. Posłuchajmy o tym.
Jest w orędziu, Pan Jezus mówi, jest bardzo późno, moje dziecko, noc zapada nad nędzą świata, a noc jest wspólniczką w spisku przeciwko dobru i pragnieniom dusz odłączonych od Boga. Trzeba modlić się, modlić się dużo, bo nigdy dotąd w historii grzechy ludzkie nie osiągnęły takiej podłości. Opluwają wszystko ohydną śliną, która wychodzi z ich ust w obfitości, bo należą do księcia ciemności. Już ci to mówiłem. Ślepcy wiodą ślepców ku przepaści. Przepaści bez dna, z której nie ma powrotu. Moja córeczko, mój Kościół jest bardzo chory. Och, nie jestem już na moim miejscu, a jednak chcę tu pozostać, aż po kres czasów. Jest bardzo późno, moje dziecko, tak. Jest już późno, już czas, bo noc zapada nad nędzą tego świata. Jest czas, żeby się obudzić, żeby spojrzeć, dokąd ja idę, jaki jest mój cel w życiu, co ja chcę osiągnąć, bo moim celem jest Jezus, jest zbawienie.
Moim celem. Ale nie wiem, czy taki cel każdy ma. Każdy ma coś w życiu osiągnąć, a Pan Jezus skarży się, że jest noc zapada nad nędzą tego świata, więc ten świat nie ma światła. I młodzi, którzy nie mają w sercu, którzy nie są blisko Boga, nie mają tego światła, które daje Jezus. Oni mają ciemność.
Jak powiedziałaś, że mają takie ciągle w sobie chaos taki, ciągle tam coś im mówi, prawda?
Tak, tak,
To właśnie
jest to ciemność, ale też i umysł poprzez te nowoczesne
media, tak?
media, ale i tak, przez internet, przez telewizję, komputery, telefony, człowiek nie może widzieć Boga, nie może w sobie tego czuć Boga, że Bóg jest blisko niego, że Bóg rękę wyciąga, mówi, chcę Ciebie, dotykam Ciebie, mówię do Ciebie.
Internet, telewizja.
Tak jak Pan powiedział do Adama, powiedział imię. Jezus mówi po imieniu Adamie. Gdzie jesteś? Obudź się, Adamie. Więc Pan Jezus nie mówi bezosobowo. Osobowo zwraca się do człowieka, mówi, gdzie jesteś? Obudź się. Ja wiem, gdzie ty jesteś, bo jestem Bogiem, ale gdzie są twoje myśli? Gdzie ty ode mnie uciekasz? Uciekasz w noc. A noc, ciemność jest nad światem, a ty boisz się być przy mnie, uciekasz ode mnie, chronisz się przede mną. Dalej, trzeba modlić się. Modlić się dużo, tak. Modlitwa to jest spotkanie osobiste z Bogiem. Modlitwa to jest usłyszenie właśnie, kiedy Pan mówi, kiedy Pan cię wzywa, to ty odpowiadaj, odpowiadasz. I to jest modlitwa. Odpowiadać Panu Bogu, Bóg cię szuka. Daj się znaleźć. Daj się znaleźć. Nie uciekaj przed Panem, który ciebie ściga swoim wzrokiem.
Dalej Pan mówi, moja córeczko, mój Kościół jest bardzo chory. Och, nie jestem już na moim miejscu. A jednak chcę tu pozostać, aż po kres czasów. Kościół, Kościół to jesteśmy my. Kościół to jest mój brat, moja siostra, ludzie, to są kapłani, siostry, to są wszyscy ludzie, którzy stanowią Kościół, ale ten Kościół jest chory. Ten Kościół jest opuszczany. Odchodzą od Kościoła, rezygnują. Dlaczego? Bo niektórzy uważają, że już Bóg im jest niepotrzebny. Oni się mają za dobrze. Więc po co im Pan Bóg? Dopiero kiedy dotyka ich choroba, jakieś niepowodzenie, jakaś tragedia, wtedy się mówi, a gdzie jest Bóg? A dlaczego Bóg do tego dopuścił? Nie. Pan Bóg nie dopuszcza do tego. Pan Bóg nie chce cierpienia ludzi. Pan Bóg chce, żeby każdy z nas był szczęśliwy, żeby każdy w Kościele był radosny. Pan Bóg się z tego cieszy. Ale to my jesteśmy przyczyną różnych nieszczęść, różnego cierpienia. To my ludzie, a później obwiniamy Boga, że to Bóg jest winien. Gdzie jest ten Bóg? A Bóg cały czas idzie, rękę ma wyciągniętą. Zawsze do człowieka ma rękę wyciągniętą i mówi po imieniu do każdego. Ostrzega. Módlcie się. Cały czas tutaj drzewo zasadzone przez świat przynosi tylko owoce zepsucia i deprawacji. Bądźcie mocne, moje dzieci, a przede wszystkim módlcie się. Tak. I oto strach dopadł świat. Czy on wreszcie zareaguje? Dużo zależy od was, którzy mnie jeszcze kochacie. Czy świat zareaguje na ten strach?
Pomóżcie mi przepędzić wilki z owczarni. Przepędzić tych, którzy nie chcą miłości, nie chcą pokoju, nie chcą być blisko Boga.
Kochani, na końcu Pan Jezus pięknie mówi, na końcu jeszcze Pan Jezus mówi: pomóżcie mi przepędzić wilki z owczarni, bo jestem miłością cierpiącą, która zwycięży świat.
Ja jestem miłością.
Czyli kolejny raz słyszymy, że Bóg jest miłością. Bóg jest miłością i kochani, to tej miłości idziemy. To jest nasza droga. Jezus jest drogą. Prawo Boże, przykazania Boże są drogą, którą idziemy do miłości. Bo Bóg jest miłością i sami mamy się zjednoczyć z miłością, mamy sami stać się miłością. To już próbujemy robić teraz między sobą, dla siebie, nawzajem, bądź taką miłością, jaką jest Jezus. A my idziemy tą drogą, by stać się miłością. W niebie będziesz miłością, będziesz zjednoczona z miłością, będziesz kontemplować miłość, staniesz się miłością. Jesteś miłością, uświadom to sobie, a jeżeli coś w tobie nie jest jeszcze miłością, to oczyść to w sobie, to oczyszczaj, oczyszczaj serce, oczyszczaj lęk, strach, emocje, niepokój. Oczyszczaj miłością, oczyszczaj modlitwą, oczyszczaj relacją z Jezusem, z Maryją. Oczyszczaj, oczyszczaj to wszystko, aż w tobie, w twoim sercu będzie tylko miłość, będzie pokój. Tam, gdzie miłość, nie ma niepokoju, lęku, nie ma strachu, nie ma chorób, jakiejś nerwicy w tym sensie, nie ma zła. Miłość daje pokój. W miłości jest całe bezpieczeństwo, jest obfitość dóbr duchowych, materialnych, jest radość, uśmiech. Jesteś miłością, Bóg jest miłością. Bóg jest miłością i On mieszka w tobie, jest w twoim sercu. Tylko tam trzeba dotrzeć, to trzeba oczyszczać, oczyszczać serce od wszystkiego, co nie jest miłością. Kochani, w liście świętego Pawła do Rzymian, 13 rozdział, 10 werset, piękne słowo czytamy. Doskonałym wypełnieniem prawa jest miłość. Wypełnienie prawa Bożego, przykazań Bożych, które idziemy tą drogą, wypełnieniem tego wszystkiego jest miłość, miłość. Miłość, którą masz w sercu, miłość, którą dzielisz się z bratem, z siostrą, miłość, którą przekazujesz drugiemu, a przez słowo chociażby ufam, że to słowo dociera do ciebie, to słowo leczy też tych, którzy nas słuchają, bo miłość leczy, miłość uzdrawia, miłość przyjmuj do serca, stań przed miłością, otwórz swoje serce na Jezusa Chrystusa, na Maryję. Otwórz serce na miłość, a miłość będzie cię dotykać, miłość cię uzdrawia, już w tym momencie dotyka cię miłość, miłość leczy.
Miłość jest spokojem, jest dobrem, jest zdrowiem Twojego ducha, Twojego ciała, Twojej duszy, Twojej rodziny. Tylko tą miłość prawdziwą, tą miłość, którą daje nam właściwy obraz Jezus Chrystus. Poznawaj tą miłość przez Jezusa, przez Jego Słowo, przez relację z Nim. Trwaj w tej miłości. Miłość daje Ci pokój, miłość Cię leczy. Kochani, Was wszystkich błogosławi. Zapraszam, jeżeli to uważasz, że był wartościowy materiał, proszę Cię, abyś udostępnił ten materiał jeszcze tym, którzy nie znają nas, którzy jeszcze tego nie słyszeli. Prosimy o subskrypcję. Niech Pan Bóg wszystkim Wam błogosławi, darzy pokojem i miłością. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen. Trwajmy w pokoju i w miłości Jezusa. Amen.
Wystarczy, byś był, nic więcej, tylko byś był, nic więcej, by Twoje skrzydła otuliły mnie. Wystarczy, byś był, nic więcej, tylko byś był, nic więcej, by Twoje skrzydła otuliły mnie.